IShowSpeed, jeden z największych kanałów o takiej tematyce sportowo-rozrywkowej, 44 miliony subskrybentów, gość, który jest znany ze swojej szybkości, z tego, że się ściga z najszybszymi na świecie i bardzo często wygrywa, podjął się NFL Combine, czyli serii testów sprawdzających, czy nadaje się na bycie pro. Na oczach Toma Brady'ego, czyli jednej z największych legend tej dyscypliny, wykonał oczywiście serię testów sprawdzających jego szybkość, dynamikę, zmiany kierunków. No i kto oglądał odcinek, ten wie, że jest oczywiście pomiar wyskoku, jak również taki bardzo ikoniczny moment, gdzie na 40 yardów schodzi poniżej 4,5 sekundy. Więc dowiecie się, co ja to o tym myślę, a myślę tutaj kilka ciekawych rzeczy, które zauważyłem. Na początek wyskok dosiężny. Wiemy, że potrafi skakać, aczkolwiek wsadu nie zrobi. Widzieliśmy kilka filmów już, jak próbuje robić wsad z biegu i wiesza się na obręczy, doskakuje nad obręcz, ale tego wsadu nie zrobi. Na początek skok z miejsca. No i przede wszystkim, żeby ten pomiar był wiarygodny, musielibyśmy zobaczyć, jak mierzono mu zasięg ręki. Pierwsza próba było chyba 37 cali, druga próba, cyk, 40. To jest metr wyskoku. Czy to jest metr wyskoku? No jeśli chodzi o czas w powietrzu, nie zgadza się. Metr ogólnie wyskoku, czyli 40 cali, w okolicach 0,90 sekundy powinien spędzić w powietrzu. Nie zmienia to faktu, czy on skoczył tutaj 95 i podciągnięto to do 40, żeby to było oczywiście bardziej klikalne i rozpoznawalne, bo to jest taki święty graal 40 cali. No ale pamiętajcie, to jest magia YouTube'a, to wszystko jest pod wyświetlenia. Spójrzmy sobie, 10 stóp, 3,05. No łatwo powiedzieć sobie, gdzie jest 3 metry, bo przecież obręcz 3,05 ma 10 stóp. Spójrzmy sobie, pierwszy skok. Ile uzyskał tutaj? Generalnie każdy, kto przekracza w realnym życiu, nawet w Polsce i tak dalej, 3 metry jest kozakiem. Mamy tutaj 3 metry i 2 cale. Cal 2,54, więc skoczył tutaj ponad 3 metry. Naprawdę niesamowicie eksplozywny. Nie widać tego po nim, on jest jeszcze dość wysoki, sporo wyższy ode mnie. Nie wiem, ile on ma, 1,86 m czy 5 wzrostu. No i kolejne testy. Mamy tutaj co? A szczerze, nie wiem, czy chcę to oglądać, czy oglądamy, czy nie oglądamy. Dobra, już zostawimy. Mamy tutaj cone drill, czyli generalnie zmiany kierunków. Dawaj, dawaj gościu, nie ma czasu, tak jest, mały poślizg. Ok, mamy 7,3. Czy będzie to pobijał? Ja już nie pamiętam, bo oglądałem ten odcinek tylko raz, co nie zmienia faktu, że gość naprawdę, naprawdę zapierdala. I Pseudonim Speed nie jest tutaj bez powodu, ale najbardziej ciekawiło mnie właśnie ten moment. 40 yardów, czyli taki test, który pokazuje naprawdę, jak jesteśmy szybcy i bardzo dużo mówi tutaj właśnie o tych gościach w NFL. 4,66 powiedzieli, że to jest combine średnia. Tak, combine średnia 4,66. I wiecie co? Zauważyłem tutaj pewne oszustwo, o którym wam powiem. Dlatego musicie być też świadomi, że jak oglądacie YouTube'a, no to masa magii jest tutaj zrobiona po to, żeby po prostu napisać, wiecie, piękną historię, jak nie udaje się komuś, nie udaje się, nie uda mu się i w końcu to osiąga i pokazuje, że wszystko się da. Ja już pomijam tą reklamę Dixa, patrzcie, tu już wspomnienie, jak uczyli go pozycji startowej, jak w 2 dni się przygotował do tego testu. No i spójrzmy pierwszy bieg. No i wiecie co, jemu tutaj w dwóch czy trzech pomiarach, zaraz to zweryfikujemy, nie uda się zejść poniżej 4,5. No bo skoro on się nazywa Speed, każdy chciał zobaczyć, jak jest szybki. 4,69. To i tak jest fuj szybko oczywiście, ale dalej za wolno. No i zaczyna się tutaj budowanie napięcia. Czy mu się uda? Czy mu się nie uda? A są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Druga próba. Lecimy. No i wiecie, co ja tutaj zauważyłem? Nie wiem, czy wy zwracaliście na to uwagę, a ja zwróciłem. 4,75, czyli coraz wolniej. Pamiętajcie, że on już jest pod koniec tych, znaczy może nie pod koniec, ale w połowie testu zmęczenie też występuje. No i niestety nie udaje się. Dalej za wolno. I słuchajcie, to nie jest różnica kilkusetnych sekundy, tylko dziesiąte sekundy. To jest naprawdę sporo, żeby na tak krótkim dystansie tyle uskrobać. Wiecie, gadka motywacyjna. Wiecie, jak jest. Problem jest jeden następujący. Policzyłem kroki. Dobra, niech sobie przeleci reklama. Policzyłem generalnie kroki, ile on robi w tych biegach. No i niestety wygląda na to, że w tym ostatnim tutaj biegu, który on będzie miał, który zmienili mi mu właśnie na koniec, żeby pobiegł z drugiej strony, skrócili mu po prostu chyba odległość. No, dali fotokomórkę, podejrzewam, że odrobinę krócej, a wtedy, no oczywiście, jednym krokiem udało mu się nadrobić właśnie to brakujące. Wyszło tutaj, o ile się nie mylę, 18 kroków w ostatnim biegu, właśnie tym tutaj z drugiej strony, bo liczyłem sobie w slow motion, a w pozostałych wychodziło 19, 20, więc cóż mogę powiedzieć. Raczej jest to po prostu zrobione po to, żeby się udało. Właściwie to tyle. No co, jest przechujem, ale to jest niestety YouTube, to ma się klikać, to ma być piękna historia. Jeszcze nie zapominajcie, że jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, a w Stanach Zjednoczonych oczywiście wszystko musi być największe, najwspanialsze i tak dalej, i tak dalej. Nie oglądam dalej, bo teraz będzie sobie łapał tu piłkę i dalsze testy robił. Tyle chciałem powiedzieć o tych dwóch rzeczach, chciałem się wypowiedzieć. Dzięki wielkie, zostawcie komentarz, co myślicie o tym, czy to jest wszystko realne, czy tak jak ja tutaj zauważyłem, jest tutaj magia kina. Siemanko, trzymajcie się.